Siemaneczko, z tej strony Darvvin, gramy ponownie w Dying Lighta. Zaczynamy od razu z grubej rury, że tak powiem. I lecimy ratować naszego kochanego Zira, bo on jest gdzieś tu więziony, torturowany i takie inne, nie wiem, nie wiemy, co się z nim dzieje. A w ostatnim odcinku, oczywiście, już trochę zbyt dużo trwało chodzenie tutaj i okradanie ich z każdego możliwego przedmiotu. Tutaj nie przemyślałem. Na przykład jak teraz, też to samo robię. <gasps> Warto było, karabiny maszynowe. Oni tu mają zarąbistą miejscówkę w szafeczkach, karabiny maszynowe. Ja pierdzielę, warto ich okradać. Tak, pistolet! Tak! Wreszcie! Ile ma damage'u? Sto ileś? Takie same są, okej. Tak, będziemy mogli dać na tamtego Dauda, czy jakoś tak. Tą broń. Nareszcie. Ja tam wolę powolutku pozwiedzać, wtedy czuję się lepiej, że o czymś nie zapomniałem oczywiście. Na przykład o czymś takim zarąbistym.
Ten to jest pieprznięty.
Wali mnie, czy jest pieprznięty. Ważne tylko, żeby nie na mnie był wściekły.
Kto tam?
Musiałem. Musiałem. Wymagała tego sytuacja! Dobra, full auto. Dobra, szybki reload. Dawaj, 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 dawaj. Stopę masz. Gdzie ty masz stopę? Dobra, leży. Dawaj karabin. Ammo też się przyda. O, brak miejsca na karabiny. Jak to? Jakiś żałosny sierp? Weź to od razu rozmontuj. Doskonałe koderlas też, po co nam taka rzecz? Więcej karabinów potrzebujemy. O, strzelam następnych. Dobra, dostali. O, strz- Dobra, full auto w typa.
Chcę usłyszeć, jak krzyczysz.
Brawo.
Oni są sobie wybiegli, rozumiem. Czekajcie chwilę, was jeszcze pokradam, bo to jest bardzo odstresowujące. Może sekrecik będzie. O, naprawdę sekrecik za mój karabinem maszynowym. A, czekajcie, muszę wziąć jak najwięcej tych karabinów maszynowych. Tak, wszystko upuść. Flare, szkoda, że flare nie schowałem, kurna. Noże też nie potrzebuję tak bardzo, flare są bardziej przydatne, bo są rzadsze. Tak, wszystko upuść i flary weź do łapy. Więcej musimy karabinów maszynowych wziąć ze sobą. Leży? Dobra. Wychylanie by się przydało w tej grze. Okej, leży. O, do snajpera Elite robimy teraz.
Myślisz, że szybki jesteś?
Całkiem jestem najszybszym biegaczem w Haranie. Gdzie ty jesteś w ogóle? Nie widzę cię. Okej. Więcej karabinów maszynowych, tak! To co najbardziej uwielbiam. Poczekajcie, trzeba wziąć ich jeszcze więcej. Takie... Jeszcze naprawę ma trzy. Ten ma... Ten ma jedną tylko naprawę już. Czekajcie, czy tym walczyłem długo, tak? Tak, ten to już słaby jest. Czemu ja go nie używałem? Pierdzielę to. Dobra, potrzebuję więcej karabinów maszynowych. A mogłem to robić jak ninja, nie pomyślałem, miałem łuk przecież. Okej, już brak miejsca, za dużo tych karabinów. Dobra, full auto. Dobra, daj ammo. Okej, ratujemy cię, Zir.
Co to? Kto tam jest?
Spokojnie, to ja.
Crane, dzięki Bogu. Słuchaj, to bardzo ważne. Jestem już załatwiony, jak widać. Ale moje wyniki nie mogą przepaść wraz ze mną.
Nie umrzesz, doktorze, ale musimy się stąd wydostać, więc bądź proszę cicho.
Ach, ach, tak, dobrze. Ale zrozum, moje wyniki muszą dotrzeć do Camdena. Dlatego dałem te pakiety Jade. Wiem, że mówiłeś, że je dostarczysz, ale ona była na miejscu, a że czas tak bardzo naglił.
O.
Doktorze?
O shit.
Aha. Wystarczy więc złudna nadzieja wybawienia, aby doktor zrobił się gadatliwy. Schwytaj Skorpiona wszelkimi środkami.
Z przyjemnością. A tych dwóch? Co mamy z nimi zrobić?
Nigdy jej nie znajdziecie. Nigdy. A ja nic nie powiem. Nic ze mnie nie wyrwiecie.
Na razie nieważne, czy będziesz gadać. Ważne jest to, byś nie mógł nam uciec.
Ty sadystyczny gnoju, to starszy człowiek!
Opatrzcie doktora ma żyć. A z Crane'em do dziury.
O ja pierdzielę. O, jeszcze wstaliśmy. Mieliśmy szansę walczyć.
Znalazłem Zira. Chciałem go zaprowadzić z powrotem do Breckena, ale zaskoczyli nas ludzie Raisa. Nie wiem, co się teraz stanie ze mną i z doktorkiem.
Zobaczymy, gdzie nas przetransportują. Co to za miejsce za dziura?
Na nogi z nim.
O cholera. Doktorze!
Jesteś jak wąż, który wpełzł między nas. Tutaj, w mieście kłamstw. Ty jesteś największym łgarzem.
O czym ty mówisz? Gadaj, skurwielu!
Tak, strać kontrolę. To z tym wy, Amerykanie, radzicie sobie najlepiej. Jeśli...
O, ale dostał luta! Ale dostał!
Nieźle.
Co za lamus, dobrze. Co, z karabinem to taki kozak? No właśnie.
Pozbądźcie się ciał. Crane'a zostawcie.
Tak jest.
Zrazu ich zabił, że ten, nie utrzymali mnie. O, co za typ z niego jest w ogóle? O, fajna arena, naprawdę. Ale typa tu jest. Co, ja sobie niby nie poradzę? Ja mam ślizg. Wszechpotężny wślizg. Zapomnieli o mojej potędze. Łamaniu żeber, uciekając od zombiaków. Ja pierdzielę, to będzie easy. Wszechpotężny wślizg zabije wszystkich. Wszystkich wszechpotężny wślizg zabije. On jest zbyt potężny, żeby ktoś przetrwał na tej arenie. Daj mi jakąś glazurkę dla lamusów, ja mam ślizg. To prawdziwi mężczyźni w takim ślizgiem właśnie walczą. Chciałem dać wszystkich zombiaków, co tam?
Słabo to przemyślana arena, bo nic nie widać. Weź, zabij. Dobrze. Dobra, pozbywam się jak najszybciej zombiaków. One aż w ścianach utykają. To jest tak piękny ten ślizg. Przecież na arenie ja torturuję te zombiaki po prostu. Jakiś jeszcze żyje, ty żyjesz. Już tu nic nie ma. Chyba. Przecież nie widzę. Chyba że jakieś gówno ci się wgryzie w nogę. Okej, przyda się na pewno, jak dostanę jakąś broń do naprawy. Seczki. Wszystko tu nie żyje. To nie chcą. Chyba że ten kontener jeszcze. A, okej. Mam apteczki. O, apteczek nie mamy. Bardzo ciekawe. Spostrzeżenie to się na pewno przyda do wiedzenia, jak mamy walczyć. Mamy walczyć tak, żeby nie tracić w ogóle H P. Właśnie, trzeba jak najmniej H P tracić. Jeszcze raz przy ekspie. Nie wiem, ta walka jakoś tak... Ty się jeszcze żyje, ty żyjesz. No i co oni chcą? Tu nie ma żadnego zombiaka już. Wszystko sobie pozbieramy elegancko. No, ludzie... No co za debile, co jest z nimi? Jest żałosna ta arena. No co, przeżyłem na tej arenie, nie ma, nie widzę tu żadnego zombiaka już. Pamiętam, naraz, na coś zrzucą zaraz z tej góry. Ale co jest? Serio, co jest? Ktoś widzi tu jakiegoś zombiaka? Może tak sponiewierałem, że jakiś przetrwał jeszcze.
Ze złamaną nogą czy coś. Tu nic nie ma. Następny kontener. Tutaj. Jakieś noże do rzucania. Krótki nóż bojowy. Szczerze mówiąc, fajne rzeczy tutaj leżą, ale... Co ja mam z nim... Ale to są debile. O, zombiek żyje. Czyli, że jeszcze jakiś gałgan musi gdzieś tutaj biegać. Żywy. Jeśli nie, to nie mam pojęcia, co się dzieje. Chyba odcinek będzie się nazywał Witamy na zbugowanej arenie. O, tutaj jest.
Wieści o twoich dokonaniach się rozniosą.
O.
Szkoda, że do tego czasu będziesz trupem. Czyżbyś po raz pierwszy próbował zapanować nad swoim przeznaczeniem, Crane? Obawiam się, że trochę za późno. Robisz wrażenie. Jak na żywego trupa.
Okej, bardzo przydatne rzeczy tutaj leżą na górze. Dobra, moje przedmioty zostały zabrane. Od razu wszystko, co się da, wszystko rozmontowujemy. Chyba że pręty zbrojeniowe po prostu zostawię. Krótki nóż na pewno zostawię, bo jest nawet spoczko. Bez szybciutki. A dobra, rozwaliłem go. Mniejsza o to. A czemu ja to zrobiłem? Miałem dobry młotek. Dobra, młoteczek sobie wezmę, jakby co do walki. Wszystko inne rozwalamy, bo nie potrzebujemy takich główien. To co może być dobre, to mogą być dobre noże. Tutaj ten nożyk. Średni też taki. Wszyściutko rozwalamy. Nie potrzebujemy jakiegoś syfu. A, rzucił fa- fajny nóż tutaj leżał. O, prezencik, super. Pewnie będzie jeszcze więcej zombiaków. Y, jednak nie, bardzo nie. Nie będzie tu więcej zombiaków. Ja... Posrało. Posrało ich. Ja mam czymś takim walczyć z tym czymś. O, dobra, sorry. Dobra. O, ale wyrwałem ciosa. Już, już, spokojnie.
Oła. Dobra, walka z tym typem nie będzie za prosta, już widzę. Bardzo nie będzie za prosta. Chodźcie, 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 gałganki. Dajecie, chodźcie. A, apteczkę byś mi chociaż... Ej, butla gazowa. Choć apteczkę by mi jedną dali, tak szczerze mówiąc. Jak ja mam z nim walczyć, tako... Czekajcie, takie... Głębsze zastanowienie się. A, no właśnie, leżymy. Shit. Dobra, co my mamy tutaj zrobić z tym ziomkiem? A, my odzyskujemy H P, dobra, to easy. Dawaj, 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 szarżuj lamusku, szarżuj, szarżuj. Dobra, wyrwał kopa, ja też wyrwałem. Ten kop jest całkiem mocny, szczerze mówiąc, dobrze, że go ulepszyłem. O wow. Się nie znam jego zachowań. Trzeba będzie go poznać troszeczkę bardziej. Dobra, dostał kopa. Co jest? On jest odporny? Dobra, niszczysz sobie ściany, rozumiem. No rzucaj, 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 lamusku. Co mi zrobisz takimi kamieniami żałosnymi? Szarżuj, chodź. Chodź, gałganie, chodź, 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 chodź. Kolejnie cię... Cholera szanuję robić uniki przed czymś takim, takim bydlakiem. Ale wyrwał kopa! Chyba złamałem mu plecy. Co jest? Ja rzucam tymi zombiakami. One są sponiewierane przeze mnie. Co jest z moimi... Jak rzucenie, jak rzucenie ten to było trzy razy mocniejsze niż jakieś...
Nie czuję nóg! Jasna cholera!
Dostarczyłeś moim ludziom naprawdę przyzwoitej zabawy. Szkoda, że więcej dla nas nie wystąpi. Tylko opóźniasz nieuniknione. Spróbuj wyciągnąć z tego jak najwięcej, he? Niech nikt nie mówi, że nigdy ci nic nie dałem, Crane.
Co za typ? Gdzie ta apteczka? O, dziena.
Twoje umiejętności już mnie nie dziwią, Crane. G R E dobrze dobiera sobie ludzi.
Och, w mordę.
Opuścić platformę!
Chyba mamy przesrane, coś mi się wydaje.
Rzuć broń.
Jakiś żałosny ten tesaczek.
Chaos, Crane. Chaos jest źródłem prawdziwego porządku. Trzeba być głupcem, by uważać inaczej. A pozwól, że zademonstruję. Basam, słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie.
Opublikuj plik.
Dobrze, szefie. I gotowe. Plik Jesteś szalony. Właśnie skazałeś na śmierć tysiące niewinnych ludzi! Masz ten swój pieprzony chaos!
Nie wiesz, co było w tym pliku, co, Crane? To dowodzi, że mam rację. G R E chce zrobić broń z tego wirusa. Nie leczyć. Interesuje ich tylko zysk, a nie ludzkie życie. Przestrzegając ich zasad i praw, robi z siebie tresowaną małpkę. Żenujące. Dobra. Zabić go.
Ale ninja cop! O! Obciął mu łapę!
Doktorze, chodź, zabiorę cię stąd.
Crane, ocal tych ludzi. Oni na, na to, na to nie zasłużyli.
Ty, daj te pochodnie. Crane! Na to czekacie, parszywe świnie! Zabić go!
Żegnaj, doktorze.
Obciąłeś mu głowę! Jak on do ciebie strzela? Ale posrana akcja!
Szybciej!
O shit! Jak naparzają! Ja pierdzielę! Ich nie posrało? Gdzie moja kotwiczka? Za dużo tego!
Cholera, mało brakowało.
Ja pierdzielę!
Kurde!
Gdzie my w ogóle jesteśmy, do cholery? Już, już, zostawcie mnie, gałgany. Już ledwo sobie biegnę i tak. Już! Przestańcie strzelać!
Szlag by to!
Co się odwala? Gdzie my do cholery jesteśmy? Jesteśmy chyba w podziemiach jego. Dawaj noże, dawaj noże. Petardy bezsensowne będą tutaj. Nie wiem, co się dzieje, ale mam tak potężne kopnięcia i wślizgi, że to rozwala wszystko. Tego bydlaka zabiliśmy na chyba trzy uderzenia. Tutaj? E, nie. Dobra, już nas nie gonił. Więc troszeczkę bardziej chill out. Tutaj. Szybko puszczamy to. Bardzo szybko.
Zdołałem wydostać się z areny, ale muszę jeszcze jakoś dotrzeć do Breckena. Zir... Zir nie żyje. Pociesza mnie nieco fakt, że zanim wpadł w ręce zbirów Raisa, zdołał przekazać swoje wyniki badań Jade. Jest więc wciąż nadzieja na opracowanie leku.
Okej. Musimy dostać to do doktora Camdena.
Nie teraz!
O nie! Czy mamy schizofrenię? Sekunda, Crane. Tylko lepszy sobie poziom przetrwania. Na pewno ci to jest przyda. Oczywiście, tak też o tym myślałem. Jakieś granaty, wspomagacze, wspomagacze X L. Takie, hmm. Tak nie potrzebujemy tarczy, bo wiem, że tarcze są słabe. Możemy tej... To, nie. Kurde, ciężko coś wybrać, to. Jak nie rzucam granatami ani niczym, ale może się przydadzą kiedyś. O, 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 tego potrzebuję właśnie. A, to linia elektryczna, myślałem, że to może potem zjechać. Dobra, nieważne. Crane, biegnij! To jest daleko. O nie, Crane nie chce biec. Crane!
O mój Boże!
Dobra, Crane się bardzo zmęczył.
Lecimy, lecimy, lecimy obok. Wywalone w te zombiaki. Zostawcie mnie. Zostawcie. Nie mogę biec dalej. To, że mam parę noży.
Cholera! Ale boli!
Będziemy zombiem. Crane jeszcze chociaż troszeczkę wspinać, czy nie? Dobra, umie. Wszedł na wiadomość. Gdybym na twoim miejscu wypił ten bimber tamtej dechi, czy jakoś tak. Od razu byś lepiej się poczuł.
Nie! Tylko nie to!
Zaraz chałwę chcę zjeść.
Zir. Zir nie żyje.
O. Wow, dużo rzeczy bardzo się dzieje. Bardzo dużo rzeczy się dzieje naraz. Kurde. Już odcinek dwadzieścia pięć minut.
Ach, gdzie jestem?
Zabrałem cię na nabrzeże. Banda Raisa już cię szuka. Cokolwiek zrobiłeś, wkurzyłeś ich tym na maksa.
Muszę porozmawiać z Jade. Zir dał jej swoje badania.
Wzięła je do Camdena. Albo chciała. Camden meldował, że zaskoczyła go banda Raisa. No i wypuścił na nich gryzoni, zadekował się i teraz nie wyjdzie. Nie ma jak. Nie ma też łączności, nie możemy się z nim skontaktować.
Muszę ją znaleźć. Jak się tam dostała? Ta część miasta jest zamknięta.
Jest grupa zwana Wybawcy, która szmugluje ludzi. Ich meta jest w barze Nika, w kotle, koło autostrady. Kontakt zwie się Cęk.
Masz dość biegaczy do zbierania zrzutów?
Od trzydziestu sześciu godzin nie było zrzutu. Nic więcej nie będzie. Kończy nam się czas, Crane.
Cholera. No dobra. Nie wiem, czy dam radę to naprawić, ale na pewno spróbuję.
Wiesz co? Większość w twojej sytuacji chce wleźć gdzieś w dziurę i przeczekać. Szacunek, koleś. Powodzenia.
Dziękuję.
Crane, tu masz swój sprzęt, bierz.
Już spoko, ziomek.
Z pozdrowieniami od Karima.
Akurat mi przeszkadzasz.
Eee, podziękuj mu ode mnie.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli film ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. No to siemaneczko.